Historia się zaczyna z tego, że ojciec mój, jak i dziadek byli garncarzami, rolnikami i garncarzami zarazem. W okresie tym lata 70., 80. pomagałem, byłem ciekawy w ogóle, jak powstają garnki, widząc, jak ojciec wytwarza różnego rodzaju wyroby. Były to wyroby przeważnie użytku domowego. Byłem zaciekawiony, w jaki sposób. I jak to się mówi, od małych rzeczy zacząłem robić coraz większe, ponieważ glina jest materiałem takim, jak to się mówi, trochę wrednawym, ale i miłym. Wrednym, jeżeli się trafi na pokład jakiś z marglem, bądź glina za bardzo tłusta, która przy schnięciu pęka, ale miłym, jeżeli są to gliny chude, z większą zawartością, wolniej schną, daje to, że można swoją wyobraźnię przelać, to znaczy przelać, wytworzyć coś, co człowiek wymyśli. Nie musi powielać to, co robi ojciec, dziad czy ktoś inny. Można wytworzyć własne dzieło, czyli własny pomysł. No, Baranów ma ponad 200-letnią tradycję. Sięga ponad 200-letnią tradycję. Jak to było? Na pewno garncarstwo jest trudnym kawałkiem dziedziny, tak jakby powiedzieć. Trzeba było jechać do lasu, ukopać gliny, czyli po prostu trzeba wykopać było jakiś dół. Nie zawsze trafny do tego, co by się chciało odkopać. Jeżeli nie trafiło się na dobre złoże, kopało się następnym. Ułatwieniem przykładowo było to, że istniała tam cegielnia, która kopała do 6 metrów w głąb skarpy. Można było sobie wybrać, pogadać z właścicielem, wybrać sobie miejsce, wybrać tą glinę najwłaściwszą. Czyli po ukopaniu gliny przywożono na podwórko, składowano na podwórku najlepiej, gdy glina była przemrożona, wtedy dawała się lepiej urobić. Właściwie to żadnych maszyn nie było do urobienia gliny. Glinę trzeba było, garncarz zbijał drewnianą młotkiem, czyli tak zwaną szlagą, ubijał sierpem takim na kształt, rżnął na wióry, ubijał to kilkakrotnie. Następnie trzeba było kilka razy deptać nogą glinę, żeby zacząć ją robić. Następnie trzeba było ręcznie przeklusować, dodając odpowiednią ilość wody, skropując ją, żeby była elastyczna, gdyż sucha glina się urywała. I to czynność powtarzano kilkakrotnie. Dopiero wtedy taką glinę można było Położyć na krąg. Dla wprawnego garncarza, w zależności od wielkości naczynia, tyle trwało to od, jak to się mówi, od 3 do nawet do 15 minut toczenie największego naczynia. No było na przykładowo parę pieców ziemnych. W Baranowie Królowach w ogóle piece ziemne. Wtedy jedno paleniskowe w ziemi, budowle, w których wypalano te naczynia. W większości wytwarzano to w budynkach, praktycznie w tych domach, w których się mieszkało. Nie było oddzielnych pomieszczeń, czyli kuchnia służyła akurat do przygotowania strawy, jak też i służyła za warsztat, w którym akurat nie trzeba było palać, jeżeli w zimie się paliło, to już było ciepło. Naczynia suszyły się na tak zwanych tyzach, gdzie na deskach dosuszało się. Zabudowa zwarta, domy ze strzechy. Także to było takie, no powiedzmy, może dzięki temu, że Baranów się palił kilkakrotnie, troszeczkę wizerunek Baranowa się zmienił. No, z garncarzy trzeba powiedzieć, z garncarzy się wyśmiewano. Wyśmiewano się dlaczego? Dlatego no, uważano ich, jak to się mówi, garncarz jest honorowy, bo jak spadnie garnek, to się nie obejrzy. No rzeczywiście, po co miał się obejrzeć, skoro on się i tak rozbił. Na weselach śpiewano z kolei piosenki. Garncarza nie chcę, bo robi garki, a ja nie lubię tej ślamazarki. No wiadomo, że <laughs> kojarzyło się z tym brudnym ubraniem i tak dalej. No ale jak to się mówi, brudnym, ale nie kurzącym się jak w polu. Bardziej, bo wtedy garncarstwo było bardziej porównywane do rzemiosła. Ponieważ garncarz nie wymyślał jakichś własnych, powielał. Czyli on robił, jak to się mówi, dziesiątki naczyń w jednym stylu. Z zawodem tym przykładowo była związana cała rodzina. Garncarz wyrabiał glinę, przygotowywał, robił naczynia. Reszta rodziny, czyli żona, bądź jak to się mówi, dzieciaki, próbowała zdobić naczynia łyżką, nadając wzory, ornamenty oraz polewała. Później następowało suszenie tego wyrobu, które trwało akurat też od 4 nawet do dużych naczyń 2 tygodnie, żeby nie pękało. Nie wolno dać było temu wiatru. Wiatr był najgorszym, czym mógł być, ponieważ garncarz chciał przyspieszyć, ale to dawało coś takiego, że jeżeli nie zdążył przekręcić w drugiej strony, to naczynie było do wyrzucenia. Ono już nie wróciło, nie ściągnęło. Ściągnęło jedną stronę, skrzywiło i naczynie było już do wyrzucenia.
Akurat daje mi to takie wyjście, ponieważ w Baranowie już garncarstwo praktycznie upadło w latach 90. XX wieku. Powiedzmy, bo jest zapotrzebowanie na to coś takiego jak pokazy. I teraz na pokazach, czy pracując z dziećmi, trzeba się przestawić, żeby zrobić coś ciekawego, zachęcić te dzieci. Nie wystarczy zrobić doniczkę czy flakonik jakiś. Trzeba im pokazać, że z gliny można wymyśleć coś ciekawego. Czasami to właśnie dzieci są inspiratorami tego pomysłu. One by chciały coś tam stworzyć. I dlatego ja muszę uczyć się jeszcze, jak to się mówi, podwyższać kwalifikacje, że ja to potrafię zrobić. Na pewno no, ciekawym taka skarboneczka jest, ciekawym takim pomysłem właśnie jest taka, jak to ja zawsze mówię, typowa chata baranowska, która tu się składa około 70 części z gliny, które trzeba połączyć. To daje wyciszenie, wyciszenie. Człowiek siada na te 3 godziny, 4 godziny i klei, pomyślę. Zawsze, jeżeli coś nie wyjdzie, robi następną, podwyższa poprzeczkę. Wyszło? Nie, jeszcze coś tam trzeba poprawić. Następną pracę i jeszcze coś. Aż jest usatysfakcja taka, że aha, wyszło, teraz mi wyszło. Ach, jeśli chodzi o nagrody, naprawdę tu trzeba powiedzieć kilka nagród z Domu Chemika. Jeśli chodzi o Powiatowy Dzień Kultury, nagrody. I nagroda, o właśnie tegoroczne przyznanie odznaki ministra kultury, odznaka ministra kultury w dziedzinie zasłużonego dla Lubelszczyzny. Bo ja powiedziałem, że jeszcze mam to chęć, żeby ten ośrodek pobudzić, ale no widzę, turysta przyjeżdżający do nowych murów, widzących nowe kręgi, nie jest tym zainteresowany. Bardziej zapamiętuje to, co było w XIX wieku, czyli wchodzi do domu, belki i tak dalej, coś, co było. To bardziej zapamiętuje. Ja też jeżdżąc po różnych ośrodkach, przyglądam się temu. Ja bardziej wolę ten XIX wiek, bardziej zapamiętuję to, bardziej związany z tą historią, niż nowoczesne kręgi ustawione, czyli to już jest XXI wiek. My mamy zapamiętać historię, czyli musimy się cofnąć o ileś lat i nie przeskakiwać tego. Oczywiście do nauki możemy użyć tych elektrycznych kręgów, bo wiadomo, że łatwiej się nauczyć będzie, ale dla turysty to jest akurat XIX wiek. No na pewno z tego w tej chwili nie da się wyżyć. To jest, nie ma co się oszukiwać. Także raczej to będzie się chyliło ku upadkowi. To zostanie tylko historia.